Siemanko YouTube, jeszcze jedna taka myśl na temat tego, jak można rozumieć tą nową funkcję GPTs, która tworzy AI agentów. Bardzo prostym sposobem na zrozumienie tego jest to, że jeżeli wcześniej korzystało się z Custom Instructions, żeby zrobić sobie coś takiego naprawdę spoko i bardzo mocno skrojonego do naszych konkretnych potrzeb, no to trzeba było robić tak, że przykładowo miało się zapisany jakiś tam dokument Wordowy, czy w jakiś inny sposób zbierało się listę tych Custom Instructions i w momencie, kiedy się chciało zrobić jakieś konkretne zadanie, to po prostu trzeba było sobie iść tutaj i podmieniać to. Oczywiście można to było zrobić tam, że w kodzie i był prompt systemowy i wołać API i w ogóle, no ale jeżeli się korzysta z tego interfejsu czatu GPT i tak się za to płaci, no to to też był sposób, tak, czyli podmiana tych Custom Instructions. I teraz ja sobie skorzystałem z mojego starego już w tej chwili, z mojej starej już w tej chwili konwersacji, w której właśnie jest zapięty ten taki Custom Instructions, taka customowa instrukcja. You're the best professional graphical YouTube thumbnail designer who has ever lived, bla, bla, bla. I to jest to okienko górne. I how would you like ChatGPT to respond? I tutaj jest właśnie konkretny, taki naprawdę fajny prompt, przeprowadzający krok po kroku, co tutaj ma się dziać. I to mi zawsze fajnie działało, zawsze, to znaczy odkąd było DALL-E trójka, daje to fajne thumbnaile, daje mi to fajne miniaturki, jest to coś, co mnie osobiście zadowala. No i właśnie cały myk polegał na tym, żeby sobie podmieniać te Custom Instructions. I co teraz oferuje ten builder, jeśli chodzi o GPTs, to tak naprawdę jest w tym ujęciu, bo jasne, jeszcze są te actions, można dodać sobie bazę wiedzy i tak dalej, i tak dalej, ale w takim bardzo prostym ujęciu to jest po prostu dzięki temu można po prostu już nie musieć podmieniać tych Custom Instructions. No i ja postanowiłem sobie zrobić dosłownie kopię tego, co jest tutaj. Aha, jeszcze to jest bardzo ważne, muszę oddać kredyty tam, gdzie należą, bo ten konkretny prompt dotyczący thumbnaili jest od tego pana. On jest przez tego youtubera zaprojektowany i on jest konkretnie opowiedziany w I na jego temat informacje są tutaj w tym filmie. To jest dokładnie ten prompt, to są dokładnie te custom instructions, więc tutaj oddaję kredyty do Chrisa. Wracając, po kliknięciu sobie Explore i stworzeniu sobie nowego GPT, to jest ten moment tutaj, możemy tak naprawdę właśnie zrobić sobie tak, że już nie trzeba będzie przeklejać tych custom instructions, więc kliknąłem sobie Create, mówię, że potrzebuję agenta, który będzie robił thumbnaile, korzystając z DALL-E, nazwa tego i tak dalej, to mnie tam niewiele interesowało, natomiast sam wygląd chciałem, żeby był bardziej radosny, więc mówię make it more happy, spoko, spoko. I w tej chwili mówię tak, to jest twój prompt systemowy i dosłownie skopiowałem sobie to, co mam w moim dokumencie, czyli skopiowałem sobie prompta od Chrisa, oczywiście skrajając go dokładnie pod swoje potrzeby, to znaczy, że tekst musi być w języku polskim, że to dotyczy mojego kanału, a nie Chrisa i tak dalej, i tak dalej, jakby prosta sprawa. No i jak już wkleiłem mu tutaj, to zobaczyłem, że on troszeczkę skrócił mi, nie zrobił tak detailed, tak rozbudowanego tego prompta, więc sobie po prostu poszedłem do configure. Tutaj przekleiłem jeszcze raz dokładnie, dokładnie to, co w Wordzie. Usunąłem te startery, te takie cztery odpowiedzi, które się pojawiają na początku, czy tam może nawet więcej. Można knowledge, nic tutaj nie dałem. Code interpreter nie jest tutaj potrzebny, ale właściwie czemu się ograniczać? Zostawiłem wszystkie opcje włączone. No i zobaczmy sobie preview. I mamy w tej chwili możliwość popatrzeć sobie na dawną konwersację, gdzie był zapięty custom instruction i mamy możliwość sobie na popatrzenie Funkel nówka, całkowicie nowy thumbnail crafter, czyli nowy GPT, nowy agent stworzony tylko i wyłącznie do tego celu. Więc prompt jest identycznie taki sam, co tam masz. W dalszym ciągu DALL-E nie jest dobre w używaniu polskich znaków, bardzo te sici, zici i inne takie miesza, więc po prostu keep it simple. I taką miniaturkę wypluł mi po którejś tam iteracji, bo robiłem rolki, taką miniaturkę wypluło mi DALL-E w tej konwersacji z zapiętym custom instruction, a taką wypluł mi mój nowy agent. Więc nie jest to najlepsze, ale ponownie tutaj też musiałem rolować. Więc spróbujmy sobie teraz na live zrolować ten konkretnie output, albo zrobimy tak, ja sobie go zrobię jako powiedzmy prywatny dla mnie tylko, no bo on jest do moich Celów, jest tutaj moje imię, nazwisko i tak dalej, więc postawmy sobie. I jak już stoi, to spróbujmy jeszcze raz zapakować tego prompta do nowo utworzonego GPT Thumbnail Crafter. Tak więc dzieje się magia, za sekundkę zobaczymy miniaturkę i to odpowiada na dwie rzeczy, które mnie wcześniej wkurzały, bo jeżeli ja sobie tutaj robiłem nowe, nowe zupełnie konwersacje miałem, to zawsze później musiałem szukać tego konkretnego czatu, tego, albo musiałem sobie ten link gdzieś zapisywać, miałem go gdzieś tam, no ten konkretnie nie, ale zdarzało mi się zapisywać sobie po prostu link i wchodzić w ten sposób, bo to bardzo szybko uciekało gdzieś na dół. Więc to była pierwsza rzecz, która mnie wkurzała. Druga to było to przeklejanie Custom Instructions. Tutaj poprzez stworzenie własnego agenta, który robi tylko i wyłącznie to, czyli jest tylko do thumbnaili, mam też takiego do tytułów, opisów, tagów, mam kilka tego typu rzeczy i w tej chwili będę się starał to przenosić, żeby z tego powstawali agenci, no to to wydaje się rozwiązywać tą frustrację i to chcę pokazać w tym wideo, mianowicie, że być może zamierzenie, być może niezamierzenie, podejrzewam, że zamierzenie OpenAI, dając możliwość tworzenia sobie własnych agentów, też rozwiązuje ten problem z Custom Instructions, przynajmniej dla mnie. Nie wypluł mi tej miniaturki, więc o, w tej chwili creating images, let's see, łyk kawusi. No i okej, jest to wystarczające, powiedzmy zadowalające. Ja tego konkretnie bym nie wykorzystał jako miniaturkę, bo brakuje mi tu tego czegoś. To wydaje się być lepsze. Sorki, nie to. Gdzie jest ten, z którego chciałem skorzystać? O, ten. Więc ja już sobie to zapisuję dokładnie w ten sposób. To wywalam, żeby nie było pomyłki. No i co? To tyle. Jak widać, nowa zupełnie funkcja od OpenAI rozwiązuje więcej niż jeden problem, to znaczy samo tworzenie AI agentów, zapinanie im jakiegoś function calling i inne rozbudowane, fajne, perspektywiczne, ekscytujące rzeczy to jest jeden temat. Drugi to zastępowanie przeklejania custom instructions i szukania gdzieś tam w odmętach różnych konwersacji tego, co byśmy chcieli. Tyle. Dzięki. Hej.